Siema wszystkim, to ja. Dzisiaj będziemy nagrywać z siostrą.
Hello!
Jakby co, to gram w to już pierwszy raz. Moja siostra w to gra za mnie, bo ona gra to już latami.
Ja to gram najlepiej. Jakbyście chcieli wiedzieć, to może kiedyś coś pogram z Igorem. M, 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 razem. Tak.
I robię dla was specjal. Będziecie mogli się ze mną spotkać na Robloxie. Mój nick to Sigma Azbe.
No i najlepiej, że jak mój brat zginie, to będziecie mogli oglądać, jak ja em, gram to sama. Igor wtedy będzie mnie może obserwował.
Przynajmniej nie wpadliśmy w podziemie.
Tak, gdzie jesteśmy, bo chyba być.
Co się dzieje? Come on! Come on! Ale...
No serio, nie wiem, czy będę grała jutro z moim bratem.
Mm, nie wiem, mogę to wysłać tego.
Czemu?
Chwila. Nagrywa się. Ludzie, nie da się w to grać.
O, kim chcesz być? Popy?
Boksen.
Wow.
Znowu kiss. Jest! Gramy w końcu do Nepal. Moja siostra jest to prosem, więc jak będziemy jutro grali, to mnie nie hejtujcie.
Jak ty, kurde, nie możesz mieć w... Dobra, ja to za ciebie zrobię, bo ja będę hardcorem.
Jestem. Ja, ja, ja.
Możesz mnie przestać, Igor, pić?
Dobra.
Butelką jeszcze?
Dobra.
Boże. Na serio, nie wiecie, jak mój brat kiedyś em, grał to? To...
Ja, ja byłem w to bambikiem.
To jeszcze z kolegą to graliśmy. Ja tam nie pytam.
Zdradziłem ich.
Stracił nas i... No i mam nadzieję.
I odesłałem was do potworów.
Nie masz piszuterii. Ani żadnych. <laughs> Tylko jesteś sam jedyny.
Sigma S B.
Ty masz na mnie pudełko po pierwsze.
Na bokser. I zostawcie suba i lajka, jeżeli będziemy, jeżeli chcecie nagrywać z siostrą.
To nie? Um, dobra, dzisiaj tylko pogramy dwie rundy, a jutro...
Jutro może nawet trochę dłużej. Jak będę miał czas.
Jak ty nawet nie masz kontroli rodzicielskiej. A i mam jedną prośbę. Proszę nie hejtować mojego brata, bo to mnie już wkurza.
Kończyłaś.
To to. Ok. Jeśli ludzie, nie hejtujcie mnie, posłuchajcie się mojej siostry, bo ja się dla was staram. Chłop, mój kolega nagrywa, ja nagrywam coś, on, on mnie to zgapia, no i ja mam takie wyświetlenia, dwadzieścia, on ma z jakiś tysiąc. W czym popełniłem błąd? Powiedzcie mi.
Coś mi się lakowało, czy mi się wydaje, że Igor tobie chyba coś zlakowało?
Nie.
To co to się stało z tą windą?
Nie wiem.
Bo ja wiem, to ja ci zaraz sam.
A? To ja sobie grałem na telefon, dobra?
Mm, dobra, ale jak to wiem...
Okej?
Nie.
Nie hejtujcie, serio. Posłuchajcie się siostry. Bo ona jest na moim kanale pierwszy raz. Dzisiaj tylko jedną. Ludzie, bo to będzie zbyt długie, więc jednak nie dwie, a jedną grę zagramy. Przykro mi, jutro spróbujemy dłużej.
Czwarta. Tam.
Więc to by było na tyle chyba z tego odcinka. Zostawcie suba.
No chyba coś się ten chyba papier. Um, nie chciałam ci pokazać pięknie.
Skina.
Dobra. To ja bym musiała kilka pięknych. Trzy albo dwa. Dobra, już.
To
Dobra, już zakończę ten nagrywać. Sorry, ja będę kończyć.
na razie teraz zginie.
No i kończymy na dzisiaj.
Jutro będzie dłużej.
Czemu ten Rudy musi zawsze przyjść? Czekaj, szukam. Kto jeszcze jest? Coca-Cola jest tuna.
Dobra, koniec. Więc to by było na tyle z tego odcinka.
To papa, pa, widzimy się jutro.
Zostawcie sobie lajka i pa.